Gdzie urodziłam po prostu w swoim łóżku, tak? Wiecie, on ma taki zapach jak, jak z kosmosu. Cześć wszystkim! Ja jednak rodzę. I jak widzicie, ja się nawet nie stresuję sobie takiej aplikacji. Skurcze. Odliczam skurcze. I próbuję trochę zmontować filmik. Napiszcie, co wy robicie. I mam nadzieję, że maluszek już dzisiaj będzie z nami. Gdzie jest tu moja poduszka? Właśnie tu jest moja poduszka. Super. Może nawet jeszcze zdążę zdrzemnąć się. Uff, właśnie teraz skurcz idzie. O. Gdzie jest mój telefon? Muszę zaznaczyć. Skurcze mi idą <laughs> i pomiędzy tymi skurczami nagraliśmy z Aiszą ten filmik dla Paulinki, bo jak ja coś obiecuję, to muszę to zrobić, więc tak to jest. <laughs> Tu już Aisza już czeka na maluszka, tak? Nie możesz się doczekać. Ja też nie mogę się doczekać, ale jeszcze zostało mi trochę spraw. Więc mam nadzieję, że zdążę jeszcze zmontować do końca ten filmik, żebyście jutro go zobaczyli.
Ciężkie życie youtubera.
<laughs> Ty o sobie mówisz, czy o mnie? A? Ja myślałam, że ty o mnie mówisz. Bo to ja nagrywam prawie rodząc, a nie ty. Aisza za chwilę pójdzie do ogródka sobie, zrelaksuje się, a ja co mam robić? A ja będę w aplikacji dalej odliczać skurcze. Słuchajcie, tu, tutaj już przygotowałam coś tam, coś tam dla maluszka. Mamy też pieluszki. To chyba pierwsze, no właśnie, dwa cztery kilo. Mam nadzieję, że zmieści się maluszek. Ja jestem naprawdę bardzo ciekawa, z jaką wagą urodzi się <laughs> maluszek. Tutaj mamy jeszcze takie podkłady. Co, Isza?
Ja muszę się przebrać do ogródka.
Czyli już więcej nic nie będziesz nagrywać, tak?
Nie.
Nachalna mała pupcia. Ej, a jeżeli nam ten filmik nie wyszedł, właśnie, może tak być czasami, że po prostu coś nagrywamy, nagrywamy, a później jak już montuję, to się okazuje, że musimy powtórzyć jakąś scenę. Tu mamy łóżeczko dla maluszka. Tutaj moja poduszka ciążowa leży. A właśnie tutaj mamy... <gasps> Maja grzebała na pewno. Maja tu grzebała. Zobaczcie, tu mamy y, różne bodziaki dla maluszka. Tutaj czapeczki, skarpeteczki. Tutaj takie malutkie spodenki, zobaczcie. Może już dzisiaj ubierze. Ja muszę jeszcze kupić pudełka na pieluszki wielorazowe, bo tutaj są pieluszki, zobaczcie, jakie fajne, ładne. I właśnie przez tą kwarantannę nie mogłam nigdzie normalnie wyjść, żeby coś poszukać, w ogóle coś dokupić. I muszę używać to, co jest pod ręką. Właśnie, muszę coś przygotować z tych ubranek. Nie wiem, kto tam idzie, ale ktoś idzie. Co znów, Aisza?
Już przebrałam.
Prawie w piżamie, prawie.
To nie jest piżama.
<laughs> Okej, dobra, idź.
Dżinsy.
Tutaj mamy, co my mamy tu?
Też różne spodenki, ale chyba większe. Właśnie nie wiem, jaki on się urodzi, bo tutaj te wszystkie najmniejsze, pięćdziesiąt centymetrów, wszystko na pięćdziesiąt. Tu może nawet jeszcze mniejszy, zobaczcie. A tu już chyba trochę większy na pięćdziesiąt sześć. Tu też ubranka, tetra, wszystko pod ręką. Cześć wszystkim. Przepraszam, ale dzisiaj będę nagrywać z łóżka. Maluszek jest już z nami. Dzisiaj jest dwunastego kwietnia. On urodził się w nocy, czyli około pierwszej nad ranem. Taki prezent wielkanocny. Więc jest u nas teraz niedziela wielkanocna. Nie wiem, kiedy zobaczycie ten filmik, czy będę miała czas go zmontować i opublikować. I właśnie przewidując pytanie, jak tak szybko wróciliśmy do domu, czy jesteśmy jeszcze w szpitalu? Nie, ja urodziłam w domu. Nie sama. Urodziłam z dwiema profesjonalnymi położnymi, czyli całkowicie byłam pod jakby opieką lekarską, tak? I taka decyzja o porodzie domowym była podjęta jeszcze na początku ciąży, bo jeszcze jak byłam z Mają w ciąży, to o tym myślałam, ale wtedy mieszkaliśmy w Częstochowie, więc po prostu nie mieliśmy takiej możliwości. Teraz mieszkamy w Łodzi i, i jak już byłam pewna swojej decyzji i że ja ponoszę za to odpowiedzialność całkowicie, i po prostu wtedy skontaktowałam się z położną, że jestem zdecydowana na poród domowy. Miałam z położnymi e, kilka spotkań, e, przeszłam kwalifikację do porodu domowego, bo to nie jest takie łatwe. Trzeba mieć naprawdę dużo badań, e, być zdrowym i po prostu ciąża musi być e, idealna, bez żadnych komplikacji. Więc tak to wygląda. I właśnie odnośnie torby do szpitala, którą zbierałam. E, tak, torba do szpitala musiała być, bo zawsze może coś pójść nie tak i y, musi być jakiś plan awaryjny, że jak coś, to od razu jedziemy do szpitala, tak? Ale jak widzicie, nam się udało i w sumie poród nie trwał jakoś długo, bo właśnie skurcze poczułam, jak wam mówiłam, yy, o czwartej nad ranem, gdzieś około piątej, tak? I to były takie powolne skurcze, że my jeszcze z Aiszą nagrałyśmy film, ja zmontowałam właśnie filmik też. Dużo rzeczy zrobiłam, umyłam podłogę i później mi skurcze całkowicie się zahamowały, ja nie wiedziałam, o co chodzi. I ja poszłam się zdrzemnąć i spałam z Mają około godziny. I właśnie jak wstałam, to skurcze wróciły i już były dużo mocniejsze. I jak już poczułam, że nie wytrzymuję, czyli już naprawdę jest mocny ból, zadzwoniłam do położnej, że ona już może przyjechać do nas. I przez to, że to już jest moja trzecia ciąża i trzeci poród, ja już wiedziałam mniej więcej, z czego mam się spodziewać, tak?
I że z takimi powolnymi, mniejszymi skurczami to po prostu nie ma co się ruszać do szpitala. Bo za Aiszą ja właśnie tak i pojechałam i to był właśnie mój pierwszy, najgorszy poród, tak? Całkowicie nie da się porównać go ani z Mai porodem, ani z maluszka porodem. Ten trzeci poród to był naprawdę najłatwiejszy, najfajniejszy, najspokojniejszy, gdzie urodziłam po prostu w swoim łóżku, tak? <laughs> I w tym łóżku w sumie później zostałam już z dzieckiem. Więc to jest po prostu nie do porównania. Ale też w tym miejscu mówię, że po prostu nikogo nie przekonuję do porodu domowego. Trzeba być naprawdę tego pewnym. Trzeba być przygotowanym do czegoś takiego i fizycznie, i psychicznie. I po prostu nie mieć strachu, że coś może pójść nie tak, tak? Ja po prostu wiedziałam, że wszystko będzie w porządku. Więc jakbym przed porodem yy, albo wcześniej poczułam, że coś jest nie tak, yy, coś może pójść nie tak, to oczywiście yy, pojechałabym do szpitala i nie myślałabym już o porodzie, tak? Więc jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Też jest dużo pytań, jak ma na imię maluszek. O tym będzie albo u mnie na kanale, albo u Aiszy za jakiś czas. I maluszek też będzie pokazany, ale nie teraz. Musicie jeszcze troszeczkę poczekać, bo wiadomo, on dopiero się urodził. I właśnie odnośnie maluszka, to był mój najłatwiejszy poród, tak? Ale maluszek był największy z całej trójki, czyli pięćdziesiąt cztery centymetry i z wagą trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt, czyli prawie kilo większy niż Maja. Okej, o porodzie powiedziałam, o maluszku powiedziałam. W sumie on póki co jest spokojny, ale wiadomo, pierwszy dzień, nawet jeszcze nie pierwszy dzień, pół doby, to on jest po prostu taki spokojniutki jeszcze. Zobaczymy, jak będzie dalej. Odnośnie dziewczyn i zazdrości, to ja już widzę, że naprawdę będzie ciężko. Przynajmniej z Mają to na pewno, bo ona już po prostu jakby spadła w, w swoim rozwoju. Ona znalazła sobie smoczek, chodzi ze smoczkiem, płacze jak maluszek. Słuchajcie, tu już Maja puka do drzwi, bo ja zamknęłam pokój, bo tu Aisza cały czas chodziła, że potrzebuje ładowarkę, jeszcze coś, jeszcze coś. Teraz Maja płacze i słuchajcie, za chwilę do nich przyjdzie zajączek wielkanocny. Jeżeli chcecie to zobaczyć, to zostańcie z nami i z maluszkiem. Prezenty od zajączka.
Czekaj, czekaj, Maja.
Dobra, biegiem. Raz, dwa, trzy.
Ja znalazłam!
<laughs> Prezenty od zajączka i tutaj na leżaku musicie położyć, na tym zielonym.
Maja, Maja, łóż!
Raz, dwa, trzy, szybciutko. Co dla was zajączek przyniósł? <laughs>
Ja widzę!
Co widzisz, Maja?
Zery!
<laughs> Co znalazłaś, Aisza?
Pająk!
<laughs> Może coś znajdziesz?
A jest!
<laughs> Znalazłaś.
Znalazłam.
Co to jest?
Dla ciebie.
Czekoladki.
Czekoladka! Oj, oj, czekoladka!
<laughs> No co? I tu? Jest coś?
Tak.
A ta szukałaś?
To moje. To twoje. Dobra.
Maluszek teraz z tatą leży.
Nie.
I ja mogę odpocząć. Ale on dzisiaj ogólnie tylko śpi i troszeczkę je i to wszystko.
To jest jedno tylko, tylko dla was jedno. Jedno.
I zrobił ogromną, ogromną kupę. Pszczółki były czy nie?
Ja chcę jeść jedno.
A, znalazłeś pszczółkę. Już Maja chce jeść jedną.
Ja tu, a tu jest...
To widzicie, gra od króliczka. <laughs>
To jest... Aha! To ja chciałam!
Pokaż.
Mój przyjaciel.
<laughs> Majka, nie boisz się? Czyli dziewczyny już mają swoje prezenty wielkanocne, a ja też. O, ja od razu w nocy dostałam swój prezent wielkanocny, czyli maluszka. Dziewczyny dopiero teraz.
Zobacz.
Napiszcie, czy u was w tym roku był zajączek wielkanocny, czy króliczek. Zajączek raczej, tak? Słuchajcie, my już z maluszkiem powoli kończymy tego vloga. Zobaczcie, tu jeszcze Maja jest gdzieś tam. No ile pamiętacie, jeszcze ma być dla dziewczyn paczka dla brata.
Tak.
<laughs> Ale tak wyszło, że on się urodził yy, na Wielkanoc, więc już miały prezenty od zajączka, więc yy, myślę, że za kilka dni dziewczyny mogą dostać paczkę od brata i zobaczymy ich reakcję. Nie wiem też, kiedy będzie kolejny vlog, bo już u nas coraz gorzej. Zobaczcie, Maja się czepia właśnie do maluszka cały czas. Czuję, że u nas za niedługo będzie wojna. <laughs> Trzymajcie za nas kciuki. Wiecie, on, wiecie, on ma taki zapach jak, jak z kosmosu. Już, już idziemy. No, my kończymy tego vloga. Jeżeli filmik wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i do zobaczenia. Pa, pa!